Cześć. Na warsztacie mamy Dodgea Journea 2014 rok. Silnik dobrze wszystkim znana, jednostka V6, 3,6 litra. 287 KONI. W tym silniku mamy problem tego typu, że po nagrzaniu słychać charakterystyczne stukanie. Zaraz wam pokażę zresztą, jak to wygląda. W tym momencie on jest zimny. Troszkę go nagrzejemy. I mam nadzieję, że mikrofon to wychwyci, te całe stukanie z pośród innych dźwięków silnika. W czym tutaj mamy problem? Chodzi tak naprawdę o dźwigienki zaworowe, łożyska dźwigienek zaworowych, które się zużywają. Tam wtedy następuje luz i ten silnik, i na skutek powstania tego luzu pojawiają się dźwięki spod pokryw rozrządu. Natomiast gorszą rzeczą, jaka może na skutek tego zużycia powstać, to jest wyrobienie wałka rozrządu, wyrobienie krzywki. W tym silniku jeszcze nie wiemy, co nas tutaj czeka. Jeszcze tutaj tego nie demontowałem, na ten moment osłuchałem ten silnik. Także zaraz go odpalę i Wam wszystko pokażę. Nie wiem, czy to dobrze słychać. Ale jest takie charakterystyczne stukanie silnika. Teraz on jeszcze troszkę pracuje na saniu. Teraz te obroty zejdą niżej. Nie wiem czy to będzie słychać, no ja to słyszę, czy mikrofon to wyłapi, to ciężko mi jest powiedzieć no, Ale tak czy siak, musicie mi zaufać na słowo Zaraz już tutaj będę przedmuchiwał pod maską te wszystkie rzeczy Kolektory plastiki, żeby tam nam żaden piasek się nie dostał do środka silnika i będę zdejmować pokrywy zaworów. Jeszcze jedną rzecz chciałem dodać. Ogólnie posłuchałem silnik o tym takim stetoskopem podobnym do stetoskopu urządzenia, jakie używają lekarze. Wstępnie, według mojego ucha. Zobaczymy, czy będzie... Czy, czy, czy mam dobry słuch? Wygląda mi na to, że dźwięk się niesie z tej pokrywy. Spod pokrywy mamy takie charakterystyczne cykanie, i to z tej pierwszej części. Tutaj ten cylinder albo środkowy. Na trzecim, tutaj tym ostatnim, nie czułam tego dźwięku. Nie było słychać. Na drugiej pokrywie w ogóle nie był słyszalny ten dźwięk. Może też przez to, że tutaj mamy tą puszkę od kolektora. Aczkolwiek, no, wszystkie dźwięki niosły się z tej głowicy. Także trzeba to rozebrać i będziemy wiedzieć. Oczywiście, tamtą drugą pokrywę też zdejmiemy. Zweryfikować trzeba te wszystkie dźwięki. I plus, oczywiście, założymy nowe uszczelki. Tam z tamtej pokrywy widziałem, że też się sączy olej, także od razu to wszystko zostanie uszczelnione na nowych uszczelkach. Dobra, ja biorę się za rozbieranie. Kolektor sądzy mam już zdjęte. Już oczom naszym ukazały się pokrywy zaworów. Należy pamiętać, żeby te wszystkie otwory techniczne. Do kolektora sącego zabezpieczyć. Do części w sumie kolektora sącego tutaj już mamy podstawy, które później już idą do kanałów dolotowych, żeby przy przedmuchiwaniu, które wykonałem tutaj niedawno nic tam nam nie dostało się do wnętrza silnika. Jak sami widzicie towar deficytowy do niektórych swojego czasu był jak złoto. My tutaj zapychamy papierem toaletowym kanały dolotowe. Także taki mały akcencik odnośnie pewnej sytuacji w naszym kraju. Dobra, ja tutaj wyjmuję cewki. Rozłączam tutaj całą tą instalację. Gdzieś tam na bok. Mam nadzieję, że uda mi się te wtryskiwacze gazowe przesunąć, żeby to w miarę sensownie tą pokrywę zaworów ściągnąć. No i będziemy widzieć, co tam co tam nam się pokaże pod tymi pokrywami? Pokrywy już są zdjęte, i już moim oczom ukazał się taki widok. Zobaczcie, ta dźwięka ma luz. To na przykład nie ma. Ogólnie do, do tej pory już posprawdzałem wszystkie pozostałe dźwięki, czy. Wykazują jakikolwiek luz. Tylko ta jedna jest zużyta. Na głowicy prawej tam jest wszystko w porządku. Nie ma żadnych zastrzeżeń co do wałków, co do cigienek, Natomiast tutaj na głowicy lewej głowicę lewą opisujemy stojąc od skrzyni, od strony skrzyni biegów, czyli to jest głowica lewa. Więc tak, tutaj mamy w służoną, już wybitą, zużytą dźwigienkę zaworową, ale spójrzcie, jak tutaj wygląda wałek. Nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz jest lepiej. Zaznaczmy tylko jakieś jakieś szydełko, żeby wam lepiej tutaj zobrazować. Zobaczcie tutaj ścianka dźwigni. Już z tej strony i z drugiej wyszlifowała wałek. Łożysko wałeczkowe, które już się poddało, zapadło się i ta część ocierała. Ocierała tutaj o ten wałek. Ta powierzchnia nie wzbudza zastrzeżeń. Tutaj jest jakaś plamka, ale to możliwe, że po prostu jakieś odbarwienie materiału, może wada materiału, ewentualnie brak odpowiedniego styku z tą rolką. Troszkę ten wałek mógł zmienić tutaj swój blask od przegrzania. Ogólnie rzecz biorąc, pomierzyłem mikrometrem wysokości krzywek tej i tej. Także tutaj na samym środku nie mamy zużycia. Po konsultacjach z kolegą z zakładu szlifierskiego, przedstawiłem mu tą sytuację. Powiedział, że tutaj nie ma w ogóle potrzeby na ten moment jeszcze wymienić wałka. Jeżeli trzyma wymiarę, jeżeli wysokość krzywek jest taka sama, nie mamy tutaj zużycia na tej bieżni, wyjmę ten wałek, zawiozę go do polerowania. On tutaj ładnie tą powierzchnię wypoleruje. Jeżeli chodzi o te natomiast nacięcia boczne, które tutaj występują, one po założeniu nowej, nowej dźwigienki nie będą miały na to wpływu, ponieważ łożysko rolka będzie pracować na środku krzywki więc nie będzie dotykać fizycznie tych, tych już jakby to powiedzieć tego zużycia materiału to że też to zostanie troszkę podpolerowane, także będzie bardzo fajny, wstępnie będzie bardzo fajny materiał. Zobaczymy po polerowaniu jak to będzie wyglądało Także nie ma takiej biedy. Na ten moment tylko jest ta dźwigienka do wymiany. Także zaraz biorę za demontaż wałków. Zablokuję tutaj rozrząd. Wyjmę, wyjmę ten wałek. I jeszcze go później Wam pokażę yy, zdemontowany. Jak również tą samą dźwigienkę, jak już będzie zdemontowana. O co tu chodzi i jak to uległo uszkodzeniu. Kontynuujemy temat dźwigienek zaworowych. Jest stara i się dojechała już nowa. I tak, jeżeli chodzi o sam wałek, już on jest gotowy do montażu. Delikatnie tutaj został przypolerowany i chcę Wam teraz pokazać, jak tutaj wygląda sytuacja z nową i ze starą dźwigienką może zacznijmy od starej jeszcze tak jak ostatnio pokazywałam Wam łożysko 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 się poddaje widzicie obudowa siada. Obudowa dźwięki dotyka do krzywki wałka. A teraz weźmiemy drugą krzywkę, yy, drugą dźwiękę, już nową. I zobaczcie. Tutaj już ta rolka będzie ładnie pracować po krzywce wałka. Nic to nam nie na będzie wadzić, nic nie będzie ocierać ani dotykać. Także zakładam tą nową ciginkę, zakładam wałek i zaraz Wam pokażę jak to wszystko już wygląda skręcone. Dodatkowo pokażę przy okazji jak wyglądały blokady rozrządu. Są bardzo śmieszne, fikuśne. Pałek już jest założony. To jest to miejsce, gdzie wymieniliśmy tą dźwignię zaworową. Ogólnie już zrobiłem dwa obroty wam Wszystko się zgadza. Tutaj wkładamy między koła. Zobaczcie, taką blokadę. I dodatkowo mamy takie płetwy, listwy. Coś w tym stylu pod tą obodową rozrządu w tym miejscu jest napinacz zapadkowy. Musimy ten napinacz zwolnić i w momencie jego zwolnienia wkładamy później taką to nie ta, wkładamy później taką listwę, taką łyżwę. Cofamy gdy wkładamy to cofamy napinacz razem z Ślizgiem, wtedy nam łańcuch się luzuje. Luzujemy koła rozrządu i możemy odsunąć jeden wariator. I bez problemu wyjąć wałek rozrządu. Także takie fikośne rozwiązanie. Całkiem ciekawe w gruncie rzeczy. Także na ten moment zaraz ujmę tą blokadę. Jeszcze tak to wygląda wycięcie na koła rozrządu. specjalne. I cóż, czyszczę tutaj te przelgnie wszystkie i będzie można składać pokrywy jedną drugą, uzbrać instalację, podłączać ponownie tą instalację gazową i, i później go odpalę. Zobaczymy czy kamera wyłapie. Zobaczymy tak w ogóle jaki będzie efekt i zobaczymy czy kamera wyłapie już brak tego postukiwania. Kolektory już zostały poskładane. Wstępnie, wstępnie ten silnik też już odpaliłem, się ładnie nagrzał. Do tej pory stukanie było bardziej słyszalne na ciepłym silniku, dlatego też od razu chciałem Wam to pokazać, jak wygląda sytuacja właśnie na ciepłym, żeby nie tracić czasu na jego rozgrzewanie. Także odpalamy i zobaczcie cenie. Cisza. Silnik ogólnie pracował około 10 minut na biegu jałowym. Także już tam w miarę osiągnął tą temperaturę roboczą. Zbliżę teraz mikrofon. Troszkę dalej. Ok, jak sami widzicie, usterka została usunięta. Bardziej jak sami słyszycie, ja to bardzo dobrze słyszę. Mam nadzieję, że to też mikrofon wyłapał. Tutaj delikatnie jeszcze postukują tryskiwacze, ale to jest normalna praca tego silnika, także na ten moment auto już jest gotowe. Zaraz jeszcze tylko się nim przejadę. Zobaczę, jak, jak wszystko tutaj współpracuje. Dodatkowo, jeszcze w tym samochodzie mamy do sprawdzenia hamulce. Jakiś tam jest luz w zawieszeniu, także to zweryfikuję. Przy okazji, pojeździe jeździe testowej, poskładam plastiki pod szybie. Także kończąc ten materiał, dziękuję bardzo za. Uwaga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik. Także też zapraszam klientów z tymi silnikami 3 litry, 2, 3 6 do nas na naprawę takich usterek jak i też innych, jeżeli chodzi o dodge Jeep z tymi, z tymi motorami. Mamy odpowiednie blokady do tych silników, także wszystko jest ustawione tak jak być powinno. Także dzięki bardzo za uwagę. A jeszcze, w sumie, na koniec chciałam dodać: bardziej się pochwalić. Moja pierwsza diagnoza odnośnie tego, że tutaj była ta dźwigienka rozbita, była trawna w 100%. Także jeszcze okazuje się, że słuch mam w miarę dobry. Także dzięki bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale.